Uciekam! Kurde, widzowie, pomóżcie mi ktoś.
Wracaj!
Nie wracam! Nigdy w życiu.
Przecież ja cię cały czas widzę.
Ale to już nie będziesz widzieć.
Jakiś głupi samolot. Czemu po raz?
Dobra, przeżyłem od niej to. Nie wiem teraz, gdzie jestem, ale widzowie, to jest straszne. Dobra, widzowie, szybko do...
Ej, teraz zobaczymy, że ja się zepsułam.
A gdzie ty jesteś?
Kur, w samolocie jestem, Matcie.
O. No kurde, widzowie, szybko, może ona jest, już się naprawiła, nie wiem. Wezmę na wszelki wypadek ten pistolecik. Dobra, lecę tam, lecę tam. Już widzowie, jestem gotowy na strzelanie, ale nie będę, zobaczcie, jak on strzela mój. Bum, bum, bum! Dobra, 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 idę tu. Tak nie, co mnie to nie obchodzi.
Ej, broń wykryta na lotnisku.
Dobra. FBI, put the door! Oj, zepsuło się. Jaha. A masz. Haha. O kurde, żyję chyba. Halo, nara!
Ja ci kurdam naraz. Gdzie ty kur jesteś?
Nie wiem, gdzie jestem. Kurde, widzowie, szybko idę na dach tej naszej restauracji.
Czy to jest nasza restauracja?
Dobra, jestem na dachu mojej.
Tak, to jest nasza restauracja. Dzwonię do niego. Mayday, mayday.
O kurde, psuję tą rację.
Halo.
A masz rację. Bum!
Halo, Edgar. Halo. Drrr, drrr, drrr,
A twój telefon tak mówi.
drrr.
Racja była zepsuta. Proszę zadzwonić 2 lata temu.
Co? Drrr.
Mówię jeszcze raz. Racja była zepsuta przez Edgara.
Co? Drrr. Ej, czekaj! Ej, ty masz nocną zmianę dzisiaj!
Co? Ja cię nie znam, ty byłaś na mnie zła. Uciekam! Bój się.
Aha. Super. Ale i tak mam nocną zmianę, więc...
Kurde, szybko uciekł od niej. Sama się pracuję, ale tu lecę od niej. Dobra, szybko lecę od niej. Dobra, lecę, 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 gaz.
Ja cię nawet nie gonię.
Chyba goni mnie. Dobra, lecę stąd. Dobra, lecę.
For you.
La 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 la, jak fajnie.
Tu, tu, tu. Walę go gitarą, nie.
A gdzie ty jesteś?
W pizzerii.
A, naszej? A w tej drugiej restauracji?
No w tej naszej, co teraz mamy pracę.
A. Aaaa, pum. O. Ból. Halo. Halo.
Halo, jestem.
O. I teraz zobaczyłem coś za oknem.
Co się tam stało? Co jest? Ej, żyjesz? Ej, czekaj. Ej, żyj, żyj! Ja coś w ręce.
I tak powiedziałam, że nie żyje. O.
Aha. Dobra, czekajcie. Widzowie, bierzemy go. O, bo to było blisko. Kurde, ale on ciężki. Dobra, lecimy. Gdzie to jest? Dobra, widzowie, bierzemy rower. Próbuję coś wziąć. Czekajcie, na razie upuszczę, żeby wziąć ten deskorolkę.
O.
Szukamy. To chyba było po drugiej stronie. Gdzie jest szpital? No tu jest szkoła, szpital to kupić. Dobra, tu to jest szpital? To szpital.
Niestety jestem doktorem i pan kolega nie żyje.
No jak? No dobra, no to będę pracował sam. Do widzenia.
Do widzenia.
Zawsze miałem. A czekaj, bo ja zapomniałam ten. Gdzie on kur jest? Czekajcie, wezmę go, widzowie. No, chcę go wziąć. Dobra, lecimy. Wychodzimy. Tutaj idziemy. Ej, Nikita.
Mm.
Ja zaraz ci oddzwonię.
Okej.
To jeszcze sobie pogramy potem.
Okej. I teraz poczekaj, jeszcze nie. I widzowie, zmartwychwstałem! Sam ja, sam ja, afalewa, what's Africa. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Albo się nie, to nie wiem. Na razie wszystkim, widzowie. Zostawcie lajka i subeczka, dzwoneczka. My czekamy. Nara.